Siemaneczko, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku z gry Cube World. Jest to naprawdę świetna gra e, z grafiką taką, jaką właśnie teraz widzicie na ekranach. E, bardzo podobna do Minecrafta, więc myślę, że wielu osobom <laughs> spodoba się, a może i nie. E, no ale sądząc po fenomenie Minecrafta, myślę, że tak właśnie będzie. Jak widzicie, e, przy logu gry jest znaczek alfy, co oznacza oczywiście, że gra jest w, faz w fazie alfa. Tak więc bardzo wczesnej wersji, ale i ta gra jest naprawdę na, y, rozbudowana mm, i dużo rzeczy bardzo tutaj można sobie zrobić. Tak więc zaczynamy nową grę, stworzymy sobie nowy charakter, nową postać e, i tak, zrobimy sobie Human, Elf, Dwarf, Orc, Goblin, Lizard, Undead. Stworzymy sobie nieumarłego, e, tak dla jaj, żeby było śmiesznie. E, Okej. I on będzie kobitką. To będzie nieumarła kobitka. Nieumarła kobitka, która będzie siwowłosa. Siwe. Takie może... Dobra, to chyba to. Dobra, niech będzie. Siwowłosa nieumarła, która będzie... Hmm, Warrior... Ranger... A, która będzie warriorem, będzie miała na plecach wielką pałę. To będzie babka z pałą. Trochę dziwne, no ale... Ale tak dla jaj, żeby było jaj, bo to podchodzimy do tego oczywiście e, nie na serio, bo gra jest ogólnie taka śmiechowa trochę, więc... O, oczy. Czy są czerwone? To by tak fajnie wyglądało, ale niestety nie ma. Hmm, nie można zmienić koloru, no niestety. Dobra, zostawimy sobie takie. Takie... Nie wiem, co to jest, fioletowo-różowe. Mm, I włosy. Wow. Włosy. Włosy, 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 jakieś takie... Eee, taki krótki, nieładnie. Trochę jak robot wygląda teraz. Dobra. No. A tutaj jest z jakąś taką grzywką. Nie, zostawimy chyba sobie te podstawowe. I nazwiemy ją... Nazwiemy ją... Zdzisława. Zdzisława. Dobrze napisałem? Zdzisława. Dobrze. No i gites jest yy, Zdzisława z pałą. Create. No i gites. Um, kubka. Zagramy sobie na kupce.
Żeby, żeby tak dla jaj było, nie? Select. No i jedziemy. Tak naprawdę to... <laughs> Ja w grę też grałem bardzo malutko. Tak naprawdę też za bardzo jeszcze nie wiem, nie, nie, o co tu chodzi tak naprawdę. No, oprócz tego, że chodzimy ludkiem, zabijamy yy, potwory, no i tak dalej. Yy, ale no jak mówię, nie jestem obeznany. Wiem tylko jedno. Takie coś, takie bydle, jak się to zobaczy, to spierdzielać trzeba jak najdalej od tego czegoś. Bo to jest, jak to cię zacznie gonić, to już po prostu jest koniec. E, bardzo mi się podoba ta <laughs> grafika i stylistyka gry. Jest taka plastyczna, bardzo ładna, estetyczna. E, tutaj te krajobrazy, to naprawdę świetnie wygląda. E, bardzo mi się też podoba mapa, zobaczcie na mapę, ona jest po prostu świetna. Taka w trzy D, można bardzo przybliżyć sobie. E, oczywiście te, tak nawet można w, y, przy włączonej mapie poruszać się. E, co, co naprawdę jest fajnym pomysłem. E, I w naszą pierwszą, tak jakby sobie postawmy taką misję, że naszą misją jest dotarcie tutaj do tego miasta. Czy co to jest? I o co tej grze chodzi? O to, tutaj o to chodzi, że trzeba wyruszać w podróży, w podróże i e, niszczyć bossy. Ja jeszcze nigdy nie zabiłem żadnego bossa, nawet nie zobaczyłem, jak on wygląda, więc mam nadzieję, że w tej serii będzie okazja. Tutaj, tam daleko, to, to, tutaj te miecze takie. To są znaczniki, gdzie występują właśnie bossowie. I tam będziemy musieli dotrzeć. No ale to raczej nie z pierwszym poziomem, ponieważ pewnie padniemy sobie dosyć szybko. Dobra. Chętnie bym zarypał tutaj tą pszczółkę i tak zrobię. Wow! Zdzisława widzę, że Jezu pałą wali, ja ma moc, nie, nie ma co, ma moc. Jep, jep. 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 Dobre, Zdzisława jest niezła. Dobra, pięknie. I pięć em, X P, czyli doświadczenia wskoczyło. Tak naprawdę gra nie jest taka, że tutaj, e, tutaj się mm, zdobywa doświadczenie bardzo szybko i leveluje bardzo szybko. Tam jakieś dziwne... O, sorry. Co, co to jest? Tutaj gra toczy się bardzo powoli. Levele zdobywa się bardzo wolno. A tutaj, jak widzicie, jest obóz. Nieraz jestem tam, trochę już zwiedziłem świata, więc trochę tam się coś tam wiem niby. Ale, ale no większość rzeczy tutaj dla mnie jest jeszcze zagadką. To jest obóz, gdzie możemy pójść spać, a zrobimy to, ponieważ to nam regeneruje życie, jak widzicie teraz na dole. E, dobra. Wow, jak tu wstać? A, dobra. A w ognisku możemy sobie pichcić.
Tyle, że ja... Pineapple? Ja jeszcze dokładnie nie wiem, jak to działa. Dlatego nie będę tu nic robić. Możemy nawet sobie na krześle usiąść. O. Dobra. W ogóle pała większa od samej Zdzisławy, ale dobra. Nieważne, lecimy. Lecimy tam w kierunku tego miasta. Czy my w ogóle dobrze? Dobrze. A i fajne jeszcze to, że tutaj na przykład możemy wspinać się na wszystkie przedmioty, gdzie tylko, gdzie tylko yy, nas wzrok poniesie. Tyle, że macie te, teraz na dole taki niebieski pasek staminy. Jak się stamina wyczerpie, to niestety nasza, nasza Zdzisława się puszcza i leci na łeb. Tak więc... What the fuck, co tu jest? God damn it. Wow, ale tam piękne są widoki. Wow. To właśnie lubię w tej grze. Mam nadzieję, że on mnie nie zaatakuje. On jest na czerwono, jak ktoś na czerwono, to znaczy, że on jest bardzo mocny. Jo, ale tam fa... What the fuck? O kurde. Spierdzielamy. Chodu, chodu, po drzewach, Tarzan. Czy on? Jak się złapiemy? Dobra, puścił. Dobra. Ty kurde, nie goń mnie. Tu trzeba uważać, bo tu jest bardzo dużo właśnie takich stworzeń i w ogóle. Jeszcze są orkowie, którzy chodzą na przykład w stadzie i to już w ogóle kompletna masakra wtedy. Bardzo ładne w ogóle drzewka. Takie kolorowe. Dobra, teraz żeby stąd nie spaść na, na łeb. Bo nie będzie wesoło. Hmm, będę musiał pokonać tą dziurę. Hmm. Tak, tu jest jakiś taki kanion, jak widzicie. Nawet fajnie można na mapie obejrzeć, bo to w trzy D jest. Fajnie to widać. Dobra. No to lecimy. Trzeba się strzec. O, tutaj fajnie też ym, jest. Co tam jest? W grze są także pety, czyli zwierzątka, które można oswajać. Ja tak naprawdę jeszcze yy, nie wiem. Zebrałem coś. Heartflower. Wow. No co on robi? W ogóle listki spadają. Spadają. W ogóle zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie, listek spada. To jest wszystko fajnie przemyślane. No dobra. Heartflower. Co one robią w ogóle? Czy ja tu mam jakiś inwentarz? Mam. Co ja tu mam? What the fuck? Aha, mam mieczyki moje. Mam ten Heartflower. I co on robi? Nie wiem. Dobra, tu jest jakaś dróżka. Chyba to jest dróżka. Nie wiem, co to jest. Eee, listki spadają. O, mamy pierwsze zabudowania.
A więc się przejdziemy tutaj. No właśnie, wracając jeszcze tutaj do tego tematu petów. Możemy je oswajać. Jest, jeszcze nie wiem, jak to się robi. I możemy na nich jeździć. O, proszę bardzo, tu mamy kota na przykład. Tutaj mamy psa. O, a to są posągi, w których odradzamy się, jeżeli umrzemy, bo tutaj śmierć raczej nic tam dużego nie robi. I odradzamy się w takim najbliższym posążku. Zboże. Czy z zbożem można coś zrobić? O! Nie, nie chciałem wypić, Boże. Sorry. Zmarnowałem potionka. W ogóle wow, strach na wróble. Czy można coś z nim zrobić? Można go nawalać pałą. Tylko że on jest mega wytrzymały i pała tu nic nie pomoże. A, dobra. Wejdźmy może do domku. W ogóle gites, można do każdego domu wejść, to jest w ogóle masakra. Dobra, coś... Hmm, nic specjalnego. Tu też jest nic specjalnego. W ogóle on jest jakiś opuszczony. Czy na górze coś jest? Są łózia, w których można spać. Dobra, nie. Nie będę spał, to jest kogoś dom, no bez jaj. Wlazłem w ogóle na chama, idziemy stąd. Mm, tu idziemy. Ja, że mnie interesuje to właśnie, jak, jak oswajać tutaj zwierzątka, to mnie bardzo interesi. A tutaj też chyba nikogo nie ma. Nie, tutaj raczej się nic ciekawego nie, nie będzie działo, tak więc spadamy stąd. Dobra. Idziemy w tamtą stronę. Dobra. Czy ja na pewno dobrze idę? Tak, po drodze będą jeszcze jakieś mniejsze takie miasteczka, można powiedzieć. O, łowieczka jest. Ja utuczę owieczkę. Sorry, że... Znaczy w ogóle można ją utuc? Wal pałą! No, chyba nie da się jej zabić. Szkoda. Ja wydawało mi się, że ja kiedyś się... What the fuck? Jakieś gnoboldy. O. Dobrze, że owieczki nie ruszyli. On się popłakał. Co to było? O, grzybek. To zbierzemy. O, tu mam jakieś N P C. Tak naprawdę w tej grze to bardzo mało wiem. Siemano, można z tobą porozmawiać? Fajnie. Nie można ich bić. I like your name. Fajnie. Czy z tobą można porozmawiać? I love you. Dobra. Nie, to to nie ty. Left Towers. No niestety nie mam. <laughs> No dobra, no. Wspinacz najlepszy, kurde. To nawet jakiś... Nic specjalnego, dobra. Czy można otworzyć okno? Wow, można otworzyć okno. Ja cię kręcę, lepszy niż Minecraft. Idziemy na górę. Wow, trochę tutaj kamera ubolewa na...
Pff. W ogóle wyskoczyłem z tego. Nie, nie mam. Do widzenia. Wyskoczyłem z balkonu. Beczka. Czy jest coś w beczce? Nic specjalnego. To już wiemy. E, siema Claria. How are you? No good, I'm fine, thanks. Mm. Mm, tutaj co my tu mamy? Tu mamy pieski. Kurczę, no te pieski z, z pewnością, kurczę, z chęcią tutaj je wziął. Ale niestety nie wiem jak. Wiecie co? Chyba dobrym pomysłem będzie pół-, mm, pójść mm, w teren i e, pozwiedzanie go troszeczkę, a także pozdo-, zdobywanie jakichś doświadczeń, bo jak na razie mamy tylko pięć punktów doświadczenia, a do drugiego poziomu potrzebne jest pięćdziesiąt, a także pozbieramy sobie jakieś tam rzeczy, itemki i tak dalej. O! Pineapple. Dlatego tu jest. Wow. Tu rośnie. Dobra, zbieramy. Nie wiem, co, co można z tym zrobić. Bardzo możliwe, że przy obozowisku można jakoś, nie wiem, ugotować to czy cokolwiek. Co to jest? O. Krasnolud, ale on nie jest silny. To ja spadam. I idziemy tutaj. O, tam, tam coś chodzi. Koło tego drzeweczka. Okej, tam też coś chodzi. Tam jest chyba kot. A to co to jest? Gnobold, ale to jest... To jest chyba N P C, tak? Mogę pogadać. Okej, dobra. Czyli... Jakby ktoś nie wiedział, kolesiówka nam powiedziała, że dungeony, czyli takie... Jakby to powiedzieć, jaskinie, o. Są ba-, naprawdę niebezpieczne, bardzo niebezpieczne i gdy chcemy się tam lep-, lepiej, żebyśmy się wybierali do tych do tych dungeonów z, z potionkami, bo inaczej może być z nami krucho. O yeah, leżącego się nie bije, ale co tam. dwa X P. Niestety trochę mało. Heartflowery, kurczę, mamy. Jestem ciekawy, do czego to służy. Może jakieś miksturki z tego robi, albo coś. Będę musiał do tej grze troszkę więcej przeczytać i na pewno w następnym odcinku będę już o wiele więcej wiedział. Tu jest także Undead. On jest łucznikiem. O! Je. Cobweb, pajęczynka. No proszę bardzo. O, tam coś mamy. Tam jest obozowisko? Wow. Ktoś tu się bije. Tam się tuką. Kto to jest? Tam jest chyba jaskinia.
Idę za, za, albo nie, za chwileczkę. Za chwileczkę tam pójdziemy. Ja tu jeszcze się prześpię, wy, wy, wygeneruję sobie troszkę życia. I, a nie, nie ma tego. E, nie ma łóżka. Dobra, co ja tu mogę zrobić? Jakąś macę mogę w ogóle zrobić. Ale potrzebne jest kowadło. Czyli nie zrobię. Co my tu w ogóle mamy? Armor. W ogóle armora mogę zrobić, ale to, że potrzebne jest kowadło. Tutaj nie wiem, co to jest. Co to jest? To jest cooking, właśnie, cooking. Pineapple. O, proszę bardzo. Mogę to zrobić? O, zrobiłem. Aha, tak, mam trzynaście. No gites. O, proszę bardzo. To zrobimy sobie tego troszeczkę. Tak, tak z pięć zostawimy sobie na później, bo to może się jeszcze przydać albo coś. A tu jakaś zupa jest, ale potrzebne jest co? Nie wiem, co to jest. O, właśnie. Czyli potka do życia. Potrzebny jest nam butelka z wodą i właśnie heartflowery, do tego są potrzebne heart, heart, heartflowery. No dobra, i trochę więcej już wiemy. Aha, dobra. Okej, tylko teraz tak. Dzięki, dobra. Jeszcze sprawdzę sobie, co tutaj tak naprawdę mm, to robi. H P plus sto. Aha. Czyli to po prostu odnawia życie. Tylko to niestety musimy, jak widzicie, on sobie usiadł i jadł. A takie potki normalne w butelce można pić i biec, więc no, jeżeli chcemy się wyleczyć, to trzeba znaleźć jakieś miejsce bardziej bezpieczne. Zabijemy sobie te cholerstwa. Jebudu, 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 bitą pałą. Jeb, jeb. Ale trochę walą, nie powiem. Jebudu, jebudu. Dobra. Skoczyło trochę X P-ków. Co tam jest? Czy tu nic nie ma? O, to jest tak ciemno, że nic nie widać. Nie, tu chyba nic nie ma. To jest po prostu takie... Taka dziura w skale. Dobra. E, czy da się... Na pewno się da. Przełożyć to tu? Albo coś? Left, czy special? Nie, ale ja to zjem. Trochę odnowię H P-ków.
No dawaj, dawaj, dawaj. Ona stówkę odnawia, a, a potionki dwieście. No, nie źle. Dobra. Tyle, że tych całych ananasów mam, mam ograniczoną ilość, bo chyba... Nie wiem, czy w wioskach one się regenerują potem, mam nadzieję, że tak. A ja... What the fuck? Czy my jesteśmy koło bossa? Nie. My w ogóle idziemy gdzieś, nie wiem, w ciemną dupę. What the fuck? Ogr. Jaką ma pałę wielką. Ma trzy razy, gdzie tam trzy? dziesięć razy większą od mojej. Ho, dobra, nie. To jest Shrek. Jedziemy od Shreka. Kotek. Czy da się kotka ubić? Da się! No to bijemy go. Nie wiem po co, ale jedzie, nawalamy. Wow, ale mi walnął, dwadzieścia pięć. Mocny jest. Ogr ma nas w dupie. Znaczy Shrek, więc my też. Co to jest? Mushroomy. Nie wiem, dlaczego potrzebne są mushroomy, no ale dobra. Tu jest kolejny. Pozbieramy to. No, na razie lepiej zbierać, bo potem może się to przydać. To są te heart flowery. A, no. Wow. Czarodzieje. Da się z nimi rozmawiać? No wiem, że pogoda jest fajna. Da się ich bić? Nie. Hmm. Dobra, to mamy kolejny ten i idziemy, zwiedzamy. No co? Najpierw trzeba pozwiedzać. Pierwszy odcinek zwiedzamy, zobaczymy, o co chodzi. W drugim już pewnie bardziej będzie ogarnięty, ale w pierwszym pozwiedzamy sobie świat trochę. Wow, tam jaka góra w ogóle. Gite, co to jest? Alpaka? What the fuck? Jakaś lama. Co to jest? Bijemy! Tylko co się rusza. Nie ma zlituj. Bij! Bij Zdzisława! Jeb. Jeb. Ślicznie. Strasznie mało X P wchodzi. O, jakiś kwiatek. Co to jest? Bawełna. Gites. Dobra, wchodzimy. Radishling. O, tam jest punkt odrodzenia. Ale ja nie będę się z nim bił. Ja podziękuję panom. I przyjdę w... kiedy indziej. Ten też raczej... No właśnie.
Tutaj z tym się nie będziemy bić. Ale pójdziemy sobie dalej. Pójdziemy sobie tutaj na tą górę. O Jezu, jak mi się... Wow, co to jest? Kot. O, się wystraszył. Co to jest? Dobra, tu wszystko jest teraz nie wiadomo, jak kurczę. Lubię poznawać właśnie grę od... od samego początku. Potem jak już człowiek wszystko wie, to tak naprawdę leci tylko do przodu. O! Wow, co to jest? O kurde, twierdza jakaś. Dobre. Podoba mi się. Teraz tylko trzeba stąd zejść. Ale dobre, no nie wiedziałem. Dobra. Wiecie co? Mam taki pomysł. Tam do tej twierdzy przejdziemy się już w kolejnym odcinku. A jak na dzisiaj, na razie, to dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Odcinek trochę nieogarnięty, no ale to jest pierwszy odcinek, to wiadomo. E, mam nadzieję, że już kolejne będą, będą bardziej ogarnięte. No i w kolejnym odcinku już postaram się przeczytać y, o wiele więcej o tej grze. Mam nadzieję, że będę bardziej tutaj doświadczonym graczem. To jeszcze rozwalmy to. I weźmy kabłeba. I przejdziemy się, jeżeli oczywiście tam się da wejść albo coś, nie wiem, może trzeba mieć większy poziom albo coś, nie, nie wiem jeszcze o co chodzi. Przejdziemy się tam w kolejnym odcinku. No dobra, więc ja się na tej górce z wami żegnam. To jest czysto? Czysto. Dobra, nikt mnie nie będzie bił. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia już w kolejnym odcinku Cube World. Dzięki za obejrzenie. Cześć. Pa, pa.